Na nagranym filmie z powodu zimowych warunków na drodze dochodzi do zderzenia dwóch samochodów. Pamiętajcie, żeby w takich warunkach jak śnieg i lód nie jechać zbyt szybko, bo czas hamowania znacznie się wydłuża.
Mówiłem, że wyjebie.
Na tym filmie widzimy, jak kierowca rusza spod świateł przed czasem. Przejazd na czerwonym świetle to wykroczenie drogowe zgodnie z artykułem 92 ustawy 1 Kodeksu Wykroczeń. Grozi za to mandat 500 zł. Kierowca Audi na drodze ekspresowej zajeżdża drogę innym kierowcom i powoduje niebezpieczeństwo oraz naraża innych uczestników ruchu drogowego. Autor nagrania zgłosił sprawę na policję, więc na pewno nie ominie go kara. Na nagraniu kierowca Audi wykonuje manewr wyprzedzania na podwójnej ciągłej, co jest niedozwolone, i o mały włos nie doprowadza do wypadku z nadjeżdżającym z naprzeciwka samochodem. Na filmie widzimy, jak kierowca żółtego samochodu zamierza wjechać na skrzyżowanie pod prąd. Gdy kierowca zrozumiał, że pomylił kierunki, nawraca na drodze, wykonując swoją drogą bardzo ciekawy manewr zawracania. Nigdy jeszcze takiego nie widziałem. No cóż, bez wątpienia był to tak zwany niedzielny kierowca. Na tym filmie kierowca Audi wyprzedzał kilka samochodów naraz oraz na pasie wyłączonym z ruchu. Na całe szczęście za moment pojawia się policja, która złapie bandytę drogowego. Gdy widzę coś takiego, od razu dzień staje się lepszy. Autorowi nagrania podczas przejazdu na wprost przez skrzyżowanie wyjeżdża kierowca BMW z prawej strony. Wymuszenie pierwszeństwa podczas włączania się do ruchu definiuje artykuł 25 Prawa o ruchu drogowym, za który kierowca może dostać mandat 250 zł. Autor filmu według policji wyprzedzał inne pojazdy na przejściu dla pieszych, za co zostaje zatrzymany przez policję i przeprowadza z nimi dyskusję. Jak się okazało, miał on rację i mandat został uchylony. Pamiętajcie, że nie zawsze policja ma rację i jeśli jesteście pewni swojego, walczcie o to.
Zbliżając się do przejścia dla pieszych, jadąc tym lewym pasem, jak pan jechał, powinien pan się zrównać z prędkością z tym ciągnikiem.
No wiem, ale to było jeszcze. No tak, ale to było jeszcze daleko przed przejściem.
Nie, to było tuż przed przejściem dla pieszych, dosłownie jedna długość.
Ale jeszcze nawet nie.
Wychylił się pan o długość pojazdu tak naprawdę przed tym ciągnik. No wiem, że ten ciągnik jedzie wolno, ale te 40 parę jechał na pewno, nie?
Mhm.
Bo to jest szybki, szybki ten ciągnik.
Wydawało mi się, że byłem zdecydowanie jakby wcześniej go wyprzedzałem.
No nie, żeby pan był wcześniej, to bym pana w ogóle nie zatrzymywał, ale to było tuż przed przejściem. Według mojej oceny to było niebezpieczne.
Właściciel filmu zdecydował się na manewr wyprzedzenia traktoru na podwójnej ciągłej, lecz po wykonaniu tego zauważa policję stojącą za przystankiem. Musiał się nieźle zdziwić. Na nagraniu widzimy pojazd, który decyduje się na wyprzedzenie na podwójnej ciągłej, omal nie doprowadzając do czołowego zderzenia z pojazdami z naprzeciwka, ale szybko zostaje złapany przez policję w nieoznakowanym pojeździe.
W ciemny wieczór kierowca postanowił wyprzedzać na przejściu dla pieszych i podwójnej ciągłej, ale już za moment zostaje przez policję złapany za swoje wybryki. Za każdym razem, gdy widzę takie nagranie, to zaczynam coraz bardziej wierzyć w karmę.
Już przyspieszył. Oj, pośpieszył, podwójna ciągła przejście.
Na drugim pasie drogowym doszło do dziwnej sytuacji. Otóż jeden kierowca postanowił cofać na drodze. Widocznie wolał to niż okrążanie na nowo miasta. Jednak czy to mądre zachowanie? Sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Na tym nagraniu widzimy, jak pewien mężczyzna postanowił przejść sobie przez jezdnię tuż przed nadjeżdżającym busem oraz samochodem nagrywającego. Oto idealny przykład, jak nie przechodzić przez jezdnię. Autor nagrania jedzie główną drogą, aż nagle przez jezdnię tuż przed jadącym autem przeskoczył jeleń. Na szczęście nic się nie stało, ale niewiele brakowało, a mogło dojść do wypadku. Swoją drogą dosyć imponujący skok. Wideorejestrator w samochodzie zarejestrował groźne zdarzenie drogowe. Kierowca samochodu osobowego wyprzedzał jego i samochód ciężarowy. Kierowca popełnił jednak kilka wykroczeń, takie jak wyprzedzanie na linii ciągłej przez skrzyżowanie oraz pod prąd. Na nagraniu widzimy, jak pieszy przechodzi przez jezdnię swobodnie tuż przed jadącymi samochodami. Gdy autor filmu trąbi na pieszego, ten staje się agresywny i uderza pięścią w samochód. Gotuje się we mnie, jak widzę takie sytuacje. Mam nadzieję tylko, że nie uszkodził samochodu nagrywającego. Kierowcy samochodu BMW najwyraźniej bardzo się spieszy, bo nie chce czekać w korku i postanawia zjechać na przeciwległy pas i jechać chodnikiem. Na filmie w późny wieczór kierowca tira wyprzedza na podwójnej ciągłej linii, przekracza dozwoloną prędkość w obszarze zabudowanym, lecz po chwili zostaje złapany przez policję. Na nagraniu pewien kierowca dziwnie porusza się po drodze, jeżdżąc slalomem, co może sugerować, że jest pod wpływem alkoholu. Jak możemy dalej zaobserwować, pojawia się policja, która jedzie za tym kierowcą i zatrzymuje go. Kierowca samochodu osobowego wyprzedzał na podwójnej linii ciągłej sznur aut. Kierujący przejechał również z dużą prędkością przez przejście dla pieszych, przez które przechodziło dziecko. Na szczęście policja była w odpowiednim miejscu i w odpowiednim czasie i zajęła się tym gagatkiem. Na filmie możemy zauważyć kierującego samochodem, którego styl jazdy wskazywał, że może być pod wpływem alkoholu. Jak się okazuje, został złapany przez policję.
Kierowca ciężarówki na filmie nie kontrolował toru jazdy, rozwijając dużą prędkość, zjeżdżał na pobocze oraz przekroczył oś jezdni. Zostaje złapany przez policję. Autor filmu nagrał sposób jazdy ciężarówki jadącej przed nim, która poruszała się środkiem drogi. Za jazdę, w której kierowca nie trzyma się prawej strony jezdni, można dostać mandat od 500 do 3000 zł. Mówi o tym artykuł 16 punkt 1 ustawy o ruchu drogowym. Kierowca srebrnego samochodu z żółtymi tablicami rejestracyjnymi poruszał się po drodze z źle zabezpieczonym ładunkiem, który stwarza zagrożenie dla innych kierowców. Mimo że policja jechała tuż za nim, to w żaden sposób nie zareagowali. Na filmie autor nagrania nagrał bardzo niebezpieczne zachowanie kierowcy, który wyprzedza tuż przed wysepką. Motocyklista przejechał przez skrzyżowanie na czerwonym świetle, w związku z czym funkcjonariusze zatrzymali go do kontroli. Przejazd na czerwonym świetle to wykroczenie drogowe zgodnie z artykułem 92 ustawy 1 Kodeksu Wykroczeń. Za to wykroczenie grozi mandat 500 zł. Kierowca motocykla na skrzyżowaniu z lewego pasa ruchu skręcił w prawo. Gdy policjanci próbowali zatrzymać go do kontroli, zaczął uciekać. Okazało się, że 33-latek już wcześniej stracił uprawnienia do kierowania za jazdę po alkoholu. Za popełnione przez niego podczas szaleńczej jazdy wykroczenia drogowe taryfikator przewidział 61 punktów karnych. Jednak sytuacja miała miejsce ponad 10 lat temu. Ciekawe, jakby to wyglądało na dzień dzisiejszy. Na nagraniu widzimy motocyklistę, który na jednym kole wyprzedzał samochody na obwodnicy. Za jazdę na jednym kole zgodnie z artykułem 86 Kodeksu Wykroczeń, który dotyczy stwarzania zagrożenia w ruchu lądowym, można dostać mandat 5000 zł. Znów mnie zszokowaliście i wbiliście 45 tysięcy subskrypcji w niesamowitym tempie. W takim tempie być może uda się spełnić moje marzenie i dobić ich 50 tysięcy do końca roku. Pomożesz? Dla Ciebie to jedno kliknięcie. Nie zapomnij również o łapce w górę, jeśli film Ci się spodoba.